Deszcz walił na Pragę. Warszawa tonęła w błocie. Bar u szwagra śmierdział. Wódka. Mokre psy. Marek Cichy siedział przy ladzie. Patrzył w pustą szklankę. Były gliniarz. Teraz detektyw. Bankrut. Z długami. Dług u Grubego wisiał. Dwa miliony. W gotówce. Czas? czterdzieści osiem godzin. Na kasie. Kochanka Grubego zwiała z forsą. Cichy zapalił peta. Dym gryzł w gardło. Kasia była jego dziewczyną. Kiedyś. Zanim wszystko się posypało. Teraz wróg publiczny. Zwinęła kasę. Zniknęła. Cichy wiedział jedno. Ta sprawa śmierdziała kłopotami. Praga była jak bagno. Ciągnęła w dół. Frajerów. Neony migały w kałużach. Uliczny smród dusił. Cichy pił wódkę wcześniej. Teraz żołądek palił żywym ogniem. Gruby był królem Pragi. Jego słowo to wyrok. Cichy nie lubił królów, ale bał się ich noży. Bar był pełen cieni. Pijacy szeptali w kącie. Cichy czuł spojrzenia. Każdy mógł donieść Grubemu. Kasia znała jego sekrety. Znała też sekrety Grubego. To czyniło ją groźną i cholernie niebezpieczną. Cichy zgasił peta. Popielniczka, pełna niedopałków. Gruby wparował do baru. Łysy, cygaro w zębach. Dwaj zbiry za nim. Karki, jak z betonu. Bar zamilkł. Pijacy przestali chlać. Gruby usiadł naprzeciwko. Cygaro dymiło w półmroku. Zbiry stali jak posągi, gotowe rozjebać wszystko. Cichy uniósł wzrok. Gruby patrzył jak wilk. Sprawa była prosta. Znaleźć Kasię albo zdechnąć. Cichy nie lubił ultimatum, ale nie miał wyboru. Gruby splunął na podłogę. Jego głos dudnił. Spójrz na frajera, Cichy. Masz czterdzieści osiem godzin na kasę. Cichy prychnął, zgniótł peta. A jak nie znajdę Gruby, sam pójdziesz jej szukać? Twoje chłopaki nie ogarniają nawet kibla. Cichy wstał z krzesła. Zbir z lewej drgnął. Gruby zatrzymał go ręką. Masz jaja, Cichy. Nie oddasz kasy, to zdechniesz. Cichy spojrzał Grubemu w oczy. Zimne, jak lód. To nie były żarty. Gruby nie rzucał słów na wiatr. Kasia była kluczem, ale też jego słabością. Kiedyś ją kochał. Teraz mogła go zabić. Cichy poprawił kurtkę. Deszcz moczył mu włosy. Wyszedł z baru. Warszawa czekała, żeby połknąć. Uliczne neony migały. Kałuże odbijały światło. Cichy zaciągnął się petem. Gorzki smak w ustach.
Kasia nie była ofiarą. Znał ją zbyt dobrze. Zwinęła kasę celowo. Chciała nowego życia. Gruby nie odpuści. Jego ludzie już szli. Cichy czuł ich oddech. Krok za krokiem. Praga była jak labirynt, pełen zdrady i noży. Każdy bar miał oczy, każdy zaułek, uszy. Cichy wiedział, że gra, ale nie znał zasad. Kasia zawsze była sprytniejsza. Cichy ruszył w mrok. Deszcz spływał po karku. Lektor, złośliwie, półszeptem. Cichy zawsze wybierał gówno. W tym mieście nikt nie wygrywał, tylko przegrywał. Z klasą. Cichy szedł przez kałużę. Praga czekała na krew. Dług ciążył mu jak kamień. Śmierć była blisko. Cichy nie bał się, ale czuł strach w kościach. Kasia mogła być końcem albo nowym początkiem. Lektor, cicho, z uśmiechem. Cichy lubił pierdolone zagadki. Deszcz lał bez końca. Warszawa nie wybaczała frajerom. Cichy szedł przez Pragę. Deszcz spływał po kurtce. Neony migały w kałużach. Uliczny smród dusił. Praga była jak suka. Gryzła, gdy nie patrzyłeś. Cichy czuł oddech Grubego. Jego ludzie byli blisko. Musiał znaleźć małego. Dealer wiedział o Kasi. Mały handlował prochami. Znał każdy zaułek Pragi. Cichy znał jego rewir. Brudna alejka za targiem. Latarnie rzucały mdłe światło. Kałuże śmierdziały szczynami. Cichy szedł w cieniu. Buty chlupały w błocie. Mały stał pod murem. Sprzedawał towar jak cukierki. Chudy. Kaptur naciągnięty. Oczy jak u szczura. Cichy złapał go za kurtkę. Przycisnął do ściany. Mały pisnął. Zaskoczony. Ręce mu się trzęsły. Cichy nie miał czasu. Gruby nie lubił czekać. Gdzie jest Kasia, kurwa? Mów, bo ci ryj rozwalę. Mały wypluł adres. Melina na Brzeskiej. Tam ją znajdziesz, Cichy. Ale ona nie jest sama. Cichy puścił dilera. Mały zwiał w mrok. Brzeska była blisko. Rudera śmierdziała z daleka. Cichy czuł puls w skroniach. To była pułapka. Każdy krok był ryzykiem. Praga nie wybaczała frajerów. Schody trzeszczały pod butami. Ściany pokrywał grzyb. Cichy pchnął drzwi. Smród wódki i potu. W środku ciemność. Tylko świeca migotała. Kasia siedziała na materacu. Pistolet w ręku. Włosy w nieładzie. Oczy jak sztylety. Cichy zamarł w progu. Nie spodziewał się lufy. Kasia wyglądała jak wrak, ale wciąż Była piękna. Jej usta drgnęły. Wściekłość mieszała się z bólem. Spierdalaj, Marek! Myślisz, że jesteś moim rycerzem? Cichy uniósł ręce. Nie chciał kuli w brzuchu. Nie jestem rycerzem, Kasia. Gruby chce twojej dupy. Kasia prychnęła. Wycelowała prosto w Cichego. Mam nagrania na Grubego. Mogę go posłać do pierdla. Cichy zamrugał. Kasia nie była ofiarą. Zwinęła kasę celowo. Chciała nowego życia. Dwa miliony w torbie. Leżała obok materaca. Cichy czuł pot na karku. Kasia grała ostro. Wiedział, że kłamie. Ale nie do końca. Kasia zawsze miała plan. Zawsze była sprytniejsza. Cichy spojrzał na pistolet. Lufa. Prosto w jego stronę. Oddaj kasę, Kasia. Gruby nie odpuści, kurwa. Myślisz, że się boję? Spierdalaj, zanim cię rozwalę. Cichy cofnął się. Drzwi trzasnęły za nim. Kasia nie żartowała. Pistolet mówił za nią. Na schodach. Kroki. Ktoś szedł z dołu. Cichy zszedł ostrożnie. Cień w korytarzu rósł. To był zbir Grubego. Wielki. Z blizną na mordzie. Cichy znał go. Nazywali go Rzeźnik. Rzeźnik uśmiechnął się. Nóż błysnął w ręku. Cichy, ty frajerze. Gruby kazał cię sprzątnąć. Cichy rzucił się w bok. Nóż świsnął obok ucha. Korytarz był ciasny. Walka to pewna śmierć. Cichy kopnął rzeźnika. Kolano trzasnęło jak gałąź. Zbir ryknął z bólu. Upadł na schody. Cichy nie czekał. Pobiegł w górę. Kasia wciąż w melinie. Pistolet wciąż groźny. Cichy pchnął drzwi. Kasia stała, gotowa strzelać. Marek, kurwa, spierdalaj! To nie twoja gra! Cichy dyszał ciężko. Rzeźnik wstawał na dole. Kasia, mamy problem. Gruby wysłał swojego psa. Kasia zbladła. Wciąż celowała. Nagrania są w torbie. Mogę zniszczyć Grubego. Cichy spojrzał na torbę. Dwa miliony. I nagrania. Wiedział, że to dynamit. Mógł spalić wszystkich. Rzeźnik wszedł do pokoju. Nóż ociekał krwią. Cichy rzucił się na niego. Walka była szybka. Łokieć w nos. Krew trysnęła na ścianę. Rzeźnik padł jak kłoda. Cichy dyszał jak pies. Kasia patrzyła w szoku. Pistolet drżał w dłoniach. Jesteś głupi, Marek. Po co to robisz, kurwa? Cichy otarł krew z dłoni. Rzeźnik nie wstawał. Bo cię znam, Kasia. I nie zostawię cię w gównie. Kasia opuściła pistolet. Oczy błyszczały w półmroku. Cichy wiedział, że kłamie. Ale Chciał jej wierzyć. Schody znów trzeszczały. Kolejni ludzie Grubego. Cichy złapał torbę. Kasia ruszyła za nim. Wypadli na ulicę. Deszcz lał jak z cebra. Praga była jak klatka. Nie było gdzie uciec. Cichy czuł puls w skroniach. Kasia była kluczem, ale też bombą, gotową wybuchnąć w rękach. Lektor z przekąsem. Cichy wpadł w gówno. Kasia nie była damą, była pierdolonym huraganem. Cichy biegł przez zaułki. Torba ciążyła jak kamień. Gruby wiedział o wszystkim. Jego ludzie byli blisko. Każdy róg mógł być końcem. Nóż albo kula. Cichy znał Pragę, ale Praga znała jego. Kasia dyszała obok. Jej oddech gorączkowy. Nie ufaj mi, Marek. Spierdolę cię przy pierwszej okazji. Cichy spojrzał na nią, uśmiechnął się, gorzko. Znam cię, Kasia. Zawsze spierdalałaś wszystko. Lektor, złośliwy chichot. Cichy lubił przegrywać. Praga czekała na krew, a krew była blisko. Cichy wypadł z meliny. Deszcz lał jak z cebra. Kasia biegła za nim. Torba ciążyła w rękach. Dwa miliony w gotówce. Nagrania przeciwko Grubemu. Praga była jak klatka. Zaułki pełne cieni. Cichy czuł oddech wrogów. Gruby wysłał swoich psów. Kasia dyszała obok. Jej oczy błyszczały strachem. Cichy nie ufał jej, ale nie miał wyboru. Uliczne neony migały. Kałuże odbijały światło. Cichy skręcił w alejkę. Śmierdziała mokrym betonem. Kasia potknęła się. Torba wypadła z rąk. Cichy złapał ją. Pociągnął Kasię w górę. Nie pierdol się, Kasia! Musimy spierdalać, kurwa! Kasia wyrwała rękę. Warknęła jak wściekły pies. Nie mów mi, co robić. Sama ogarnę swoje gówno. Cichy prychnął. Wiedział, że kłamie. Kasia zawsze kłamała, ale teraz byli w tym razem. Za rogiem usłyszeli silnik. Czarny van nadjeżdżał. Cichy znał ten wóz. Ludzie Grubego polowali. Biegli przez zaułek. Deszcz zacinał w oczy. Kasia dyszała ciężko. Torba spowalniała ich ruchy. Cichy pchnął ją w bramę. Cień ukrył ich ledwo. Van przejechał obok. Reflektory przecięły mrok. Cichy czuł puls w skroniach. Śmierć była blisko. Kasia szepnęła cicho. Jej głos drżał. Marek, kurwa! Co robimy? Gruby nas dorwie. Cichy spojrzał na nią. Uśmiechnął się gorzko.
Nie dorwie, jeśli spierdolimy. Trzymaj torbę i biegnij. Wybiegli z bramy. Praga była labiryntem. Każdy róg groził nożem albo kulą w łeb. Cichy znał tę ulicę, ale nie znał wrogów. Kasia była jak dynamit, gotowa wybuchnąć w rękach. Dotarli do starej fabryki. Wrota zardzewiałe, otwarte. W środku śmierdziało rdzą i czymś gorszym. Cichy pchnął Kasię w cień. Usłyszeli kroki za sobą. To nie był van. To był Rudy, gliniarz, skorumpowany skurwysyn. Pracował dla Grubego. Cichy znał Rudego. Zdradził go. Dawno temu. Rudy chciał kasy. Dwa miliony. Dla siebie. Cichy był przeszkodą. Musiał zniknąć. Rudy wszedł do fabryki. Pistolet błysnął w ręku. Cichy, ty frajerze! Oddaj Kasię i kasę! Cichy ukrył się za beczką. Kasia przywarła do ściany. Spierdalaj, Rudy! To nie twoja gra, kurwa! Rudy zaśmiał się. Jego głos dudnił. Myślisz, że wygrasz? Gruby zapłaci mi za twój łeb. Cichy zacisnął pięści. Wiedział, że to pułapka. Rudy był jak pies. Gryzł, gdy czuł krew. Cichy spojrzał na Kasię. Jej oczy były dzikie. Torba leżała obok. Nagrania mogły spalić Grubego. Cichy nie miał planu, ale miał wkurwienie. Rzucił się na Rudego. Zaskoczył go w półmroku. Pięść w nos. Krew trysnęła na beton. Rudy ryknął z bólu. Pistolet wypadł z ręki. Cichy kopnął go w brzuch. Rudy zgiął się w pół. Kasia krzyknęła ostrzegawczo. Drugi zbir wchodził. Cichy odwrócił się. Zbir miał nóż. Świsnął ostrzem. Cichy uchylił się ledwo. Kasia złapała pistolet Rudego. Strzeliła w sufit. Zbir zamarł na moment. Cichy wykorzystał szansę. Łokieć w skroń. Padł jak worek ziemniaków. Rudy wstawał z podłogi. Krew lała się z nosa. Ty skurwysynu, Cichy! Rozjebie cię za to! Cichy kopnął go znowu. Rudy padł na kolana. To za zdradę, Rudy. Nie tykaj mojej sprawy. Kasia trzymała pistolet. Drżała, ale celowała. Cichy otarł krew z dłoni. Fabryka śmierdziała śmiercią. Rudy dyszał na podłodze. Zbir nie ruszał się. Cichy złapał torbę. Kasia szła za nim. Wypadli z fabryki. Deszcz wciąż lał. Praga była jak wilk. Polowała na słabych. Cichy czuł ból w ręce. Nóż zahaczył ramię. Krew spływała po kurtce, ale żył. Kurwa. Kasia dyszała obok. Torba ciążyła jak kamień. Cichy wiedział jedno. Rudy żyje i wróci po nich. Gruby też nie odpuści. Jego ludzie byli wszędzie. Cichy spojrzał na Kasię. Jej twarz blada, Marek, to się pierdoli. Nie damy rady uciec. Cichy prychnął. Zaciągnął się petem. Nie pierdol, Kasia. Jeszcze nie zdechłem, kurwa. Kasia zaśmiała się. Gorzko, ale szczerze. Cichy czuł jej oddech. Bliski, ale niebezpieczny. Praga była jak labirynt, pełen noży i kłamstw. Cichy znał tę ulicę, ale nie znał Kasi. Nie do końca. Zawsze miała asa w rękawie. Torba była ich szansą, albo wyrokiem śmierci. Rudy wiedział za dużo. Gruby też nie był głupi. Cichy czuł puls w skroniach. Krew kapała na asfalt. Lektor złośliwie. Cichy lubił gówniane sytuacje. W tym mieście nikt nie wygrywał, tylko przegrywał. Z klasą. Cichy biegł przez zaułki. Kasia trzymała się blisko. Deszcz mieszał się z krwią. Praga czekała na więcej. Cichy nie miał planu, ale miał wkurwienie. Rudy był za nimi. Jego kroki dudniły w mroku. Cichy wiedział jedno. To nie był koniec. Walka dopiero się zaczynała. Kasia szepnęła cicho. Jej głos jak trucizna. Marek, nie ufaj mi. Spierdolę cię, jak będę musiała. Cichy spojrzał na nią. Uśmiechnął się krzywo. Znam cię, Kasia. Zawsze spierdalałaś wszystko, kurwa. Lektor. Cicho, szyderczo. Cichy był frajerem, ale frajerem z jajami. Praga lubiła takich. Cichy czuł ból w ramieniu. Krew spływała strumieniem. Torba była ciężka, ale nagrania były cenniejsze. Gruby chciał ich głów, Rudy ich kasy. Cichy biegł w mrok. Deszcz nie przestawał lać. Praga była jak bestia, głodna krwi i zdrady. Cichy nie bał się, ale czuł strach w kościach. Kasia była zagadką i pierdolonym huraganem. Lektor z przekąsem. Cichy wpadł w gówno po uszy. Cichy biegł przez Pragę. Deszcz lał jak z cebra. Kasia dyszała obok. Torba ciążyła w rękach. Dwa miliony w gotówce. Nagrania przeciwko Grubemu. Port nad Wisłą był blisko. Śmierdział mułem i rdzą. Cichy czuł krew na ramieniu. Nóż rzeźnika zostawił ślad. Rudy wciąż żył. Polował na nich jak pies. Kasia szarpnęła Cichego. Skręcili w boczną alejkę. Wisła lśniła w mroku. Neony odbijały się w wodzie. Cichy wiedział, że to koniec. Tu. Rozegra się gra. Kasia zatrzymała się. Jej oddech był gorączkowy. Torba leżała na betonie. Pistolet błysnął w ręku. Cichy spojrzał na nią. Nie ufał jej, kurwa. Marek, to się pierdoli. Gruby nas dorwie. Cichy prychnął. Zaciągnął się petem. Nie pierdol, Kasia. Jeszcze nie zdechłem, kurwa. Kasia zaśmiała się. Gorzko, ale szczerze.
Cichy czuł jej spojrzenie, jak sztylet w plecy. Port był pusty, tylko wiatr gwizdał w rurach. Cichy znał to miejsce. Tu załatwiano brudne sprawy. Gruby był blisko. Jego van nadjeżdżał z rykiem. Cichy złapał Kasię. Pociągnął za kontener. Reflektory przecięły mrok. Cztery chłopy wysiadły. Gruby szedł przodem. Cygaro dymiło w deszczu. Zbiry miały giwery, gotowe rozjebać wszystko. Cichy czuł puls w skroniach. Śmierć była blisko. Oddaj kasę, suko. Myślisz, że mnie przechytrzysz? Kasia uniosła pistolet. Celowała w Grubego. Nie jestem twoją dziwką, Gruby. Mam nagrania, skurwysynu. Cichy stał między nimi. Musiał wybrać stronę. Kasia była bombą, ale Gruby był katem. Nagrania mogły spalić Grubego, posłać go do pierdla. Cichy wiedział, że to kłamstwo. Kasia zawsze kłamała. Gruby zaśmiał się. Głos dudnił w porcie. Cichy ty frajerze! Myślisz, że ona cię ocali? Cichy zacisnął pięści. Krew kapała z ramienia. Spierdalaj, Gruby! To nie twoja gra, kurwa! Zbir z prawej strzelił. Kula świsnęła obok głowy. Cichy rzucił się za kontener. Kasia strzeliła w odpowiedzi. Jeden zbir padł. Krew zalała beton. Gruby ryknął wściekle. Zbiry ruszyły w ich stronę. Cichy złapał rurę z ziemi. Walnął zbira w łeb. Czaszka trzasnęła jak orzech. Zbir osunął się. Kasia strzelała dalej. Kolejny zbir padł. Cichy dyszał ciężko. Krew mieszała się z deszczem. Gruby wyjął pistolet. Celował w Kasię. Cichy rzucił się na niego. Powalił go na ziemię. Pięść wbił w mordę. Cygaro wypadło z ust. Gruby ryknął z bólu. Kopnął Cichego w brzuch. Cichy odleciał na bok. Uderzył o kontener. Kasia krzyknęła wściekle. Strzeliła w Grubego. Kula zahaczyła ramię. Gruby zawył jak pies. Cichy wstał z trudem. Krew lała się z ust. Zbir z lewej ruszył. Nóż błysnął w ręku. Cichy uchylił się. Wbił łokieć w nos. Krew trysnęła na asfalt. Zbir padł bez tchu. Kasia złapała torbę. Pobiegła w stronę Wisły. Cichy krzyknął za nią, ale ona nie słuchała. Kasia, kurwa, stój! To się pierdoli! Kasia odwróciła się. Pistolet celował w Cichego. Nie ufaj mi, Marek! Spierdolę cię jak trzeba! Cichy zamarł. Wiedział, że to prawda. Kasia była huraganem. Zniszczy wszystko na drodze. Gruby wstawał z ziemi. Krew spływała po ramieniu. Jego oczy błyszczały. Wściekłość i żądza mordu. Cichy złapał rurę. Walnął Grubego w kolano. Gruby padł na beton. Ryknął jak ranny byk. Cichy dyszał ciężko. Krew zalewała mu oczy.
Kasia biegła w mrok. Torba zniknęła z nią. Strzały rozdarły noc. Ktoś strzelał z daleka. Cichy odwrócił się. Rudy stał w cieniu. Skorumpowany skurwysyn. Wrócił po kasę. Cichy, ty frajerze! Kasa jest moja, kurwa! Cichy rzucił się w bok. Kula zahaczyła ramię. Ból przeszył ciało. Cichy upadł na beton. Kasia zniknęła w mroku. Zostawiła go w gównie. Rudy podszedł bliżej. Pistolet błysnął w ręku. Cichy wiedział, że to koniec, ale nie odpuszczał. Kopnął Rudego w kostkę. Gliniarz zachwiał się. Cichy wstał z trudem. Wbił pięść w jego mordę. Rudy padł na ziemię. Pistolet wypadł z ręki. Cichy złapał broń. Wycelował w Rudego. Spierdalaj, Rudy! Albo rozjebię ci łeb! Rudy zaśmiał się. Krew spływała z ust. Jesteś martwy, Cichy! Gruby cię dorwie. Cichy strzelił w ziemię. Rudy zamilkł. Cichy dyszał ciężko. Krew kapała na beton. Kasia zniknęła z kasą. Nagrania przepadły. Gruby leżał na ziemi. Żył, ale ledwo. Cichy czuł ból w ramieniu. Kula Rudego była blisko. Port był jak cmentarz. Ciała leżały w kałużach. Cichy poprawił kurtkę. Deszcz spływał po karku. Wiedział, że to nie koniec. Gruby wróci. Rudy też wróci. Zawsze wracał, skurwysyn. Cichy zaciągnął się petem. Smak goryczy w ustach. Praga była jak wilk. Polowała na frajerów. Cichy był frajerem, ale wciąż żył, kurwa. Kasia była zagadką i pierdolonym huraganem. Zwinęła kasę i nagrania. Zostawiła go w gównie. Cichy ruszył w mrok. Wisła szumiała w tle. Dług nie był spłacony. Śmierć czekała za rogiem. Lektor złośliwie. Cichy zawsze wybierał gówno. W tym mieście nikt nie wygrywał, tylko przegrywał. Z klasą. Cichy szedł przez port. Krew mieszała się z deszczem. Kasia była wolna. Ale za jaką cenę? Cichy czuł puls w skroniach. Żył, ale ledwo. Praga patrzyła na niego. Głodna krwi i zdrady. Lektor cicho z rozbawieniem. Cichy lubił pierdolone zagadki.